Wow, ta szkoła jest ogromna. Ach, ciekawe, gdzie jest moja szafka. Chodź, poszukajmy. Podobno jest piętnasta od tablicy korkowej. No to policzmy. Raz, dwa, trzy, trzynaście, czternaście. Co? To jest moja szafka? Przy samej męskiej toalecie? To nie jest zabawne. Moja szafka zawsze będzie śmierdziała.
Spójrz na to z innej strony. To przezabawne.
Mnie to akurat w ogóle nie śmieszy. Ach, pewnie wszystkie inne są pozajmowane i nie będę mogła mieć lepszej.
<laughs> Zobaczmy, gdzie jest moja.
No oczywiście, ty to musiałaś sobie trafić na jakąś świetną szafkę.
No co, ty nie musisz mieć wszystkiego zawsze najlepszego.
A tak w ogóle to nie patrz teraz w tamtą stronę. Ale tamten... No nie patrz! Ale tamten chłopak mi się strasznie podoba.
Jest ładny.
Już chyba nawet wiem, jak do niego zagadać. Spytam się, gdzie mamy tą lekcję, okej? Ty tutaj stój i obserwuj. Um, przepraszam, jestem nowa w tej szkole i jeszcze za bardzo się nie orientuję. Czy mógłbyś mi powiedzieć, gdzie jest sala sto siedem? Tak w ogóle to jestem Vanessa.
Brian. A to są Cleo i Josh.
Miło mi was poznać. Ale wracając do rzeczy, czy mógłbyś mi pokazać, gdzie jest ta sala?
Hej, Vanessa, znalazłam!
<laughs> Moja przyjaciółka już znalazła tę salę. To ja muszę iść. Och, jak mogłaś? On miał nas zaprowadzić.
A, myślałam, że naprawdę jej szukamy.
Przecież przeszłyśmy obok niej na samym początku. No dobra, nieważne. To może już chodźmy do sali, bo był dzwonek.
Zobacz, tam jest wolne miejsce. Ja siadam od ściany.
Nie.
Ha, i siedzę pod ścianą.
Hm.
Mia, spójrz, ktoś znowu zajął nasze miejsce. Wynocha z naszych miejsc. Luna?
Tiffany?
No a niby kto? No już! Wynocha z mojego miejsca!
Nie zmusisz mnie. Teraz my tutaj siedzimy.
Proszę, nie zmieniajcie miejsc, bo ciężej będzie mi zapamiętać wasze imiona. No już, wychodzicie stąd. Luna, chodźmy stąd.
A my niby gdzie mamy siedzieć?
Tutaj obok tej kotki jest wolne miejsce i tam na końcu obok Zaka. Świetnie, musimy się rozdzielić.
Ja siadam z tyłu.
Och ty. Um, hejka?
Dobrze, skoro już wszyscy znaleźli swoje miejsca, przejdźmy do lekcji.
Mhm, cześć.
Czy mogłabyś wziąć swoje okulary?
Najliczniejszymi komórkami krwi są krwinki czerwone, zwane też erytrocytami.
Nie mam zupełnie miejsca.
Nie mają one jądra komórkowego, a kształtem przypominają spłaszczony krążek.
Hejka, mam tutaj usiąść pod okno.
Erytrocyty żyją około czterech miesięcy.
Możesz zabrać swoją komórkę?
Następnie obumierają i są rozkładane w śledzionie oraz wątrobie. Natychmiast zastępują je nowe komórki. W jednym milimetrze sześciennym krwi człowieka występuje od trzech i pół do pięciu i pół miliona krwinek czerwonych.
To chyba mój.
Liczebność erytrocytów zależy między innymi od płci, u kobiet jest ich mniej. W erytrocytach znajduje się barwnik czerwony, czyli hemoglobina. Jest to białko, które ma zdolność przyłączania tlenu. Dzięki niej erytrocyty mogą transportować tlen do wszystkich komórek organizmu.
Tak w ogóle to ja nazywam się Vanessa.
Eee, ja Jen.
Yy, teraz zwróćmy uwagę na stronę osiemdziesiątą czwartą.
Coś się stało? Jesteś jakaś taka pochmurna. No wiesz, teraz siedzimy razem, to możemy zawsze sobie o czymś pogadać.
Jest tutaj y, tekst o krwinkach białych, który Wam teraz przeczytam. We krwi znajdują się też krwinki białe, nazywane
Uff, no dobra, więc y, skąd jesteś?
My obie mieszkałyśmy wcześniej nad morzem.
leukocytami. W jednym milimetrze sześciennym może być ich od czterech i pół do jedenastu tysięcy, czyli znacznie mniej niż krwinek
No, ale tak się sprawy potoczyły, że teraz musiałyśmy przenieść się tutaj.
No spoko.
czerwonych.
I jak wam się podoba miasto?
W odróżnieniu od erytrocytów, leukocyty mają jądro komórkowe oraz zdolność ruchu.
Jest naprawdę spoko. Dużo sklepów i w ogóle. Słuchajcie, chłopaki, przypadła mi do gustu tamta dziewczyna, Vanessa.
Nie, niszczą drobnoustroje chorobotwórcze, jeśli do organizmu Na przykład bakterie, białych wchłaniają ramiona,
Ta, co się nas pytała wcześniej, gdzie jest ta sala? Tak, była całkiem fajna i wydaje mi się, że myślimy podobnie.
No to co, niby będziesz chciał ją przyjąć do naszej paczki?
które w takich
Jeszcze pomyślę o tym.
są przeciwciała, które biorą udział w zwalczaniu czynników chorobotwórczych.
No wreszcie jesteś. Ile można na ciebie czekać, dziewczyno?
No, przepraszam.
Dobra, no nieważne. Następną mamy historię.
Spoko, ale gdzie?
W sali numer dwanaście? Czy... Ale mniejsza o to. O co chodzi z tym chłopakiem? Opowiadaj mi, jak on się nazywa.
Nie jestem pewna, ale chyba tak.
Jak to nie jesteś pewna? Dobra, nieważne. Na następnej lekcji też jakoś usiądźmy w pobliżu niego, no i wtedy się go popytamy i w ogóle pogadamy. Na pewno coś z tego wyjdzie, ale będzie fajnie.
Przestań, to chyba nie jest chłopak dla mnie. No wiesz, no bo jest ładny i w ogóle, ale właśnie idzie.
Jest bardzo fajny. Och, jak ja zdobędę tamtego, no wiesz, o kim mówię.
No, raczej.
No, to wtedy będziemy chodzić na podwójne randki, ale fajnie!
Przestań! Cicho bądź na razie. Yy, bo on jest taki cichy, w ogóle ze mną nie gada i takie to.
Po prostu jest nieśmiały. Musimy go znaleźć na fejsie. No i wtedy wiesz, sobie z nim popiszemy, pokomentujemy jego zdjęcia i na pewno coś z tego wyjdzie.
A jeśli nie ma fejsa?
Znajdziemy jakieś inne rozwiązanie. Chodź teraz szukać tej sali dwanaście. Słuchaj, Mija, nie możemy na to pozwolić, żeby Luna och, zatruła mi życie. Znowu. Musimy zrobić wszystko, żeby ona zrezygnowała z tej szkoły.
Co masz na myśli?
Musimy sprawić, żeby szkoła przestała jej się podobać.